Trawnik za mną wygląda całkiem nieźle, a jeszcze miesiąc temu wyglądał tak średnio, bo wsypaliśmy tutaj bardzo dużo piasku. A to dlatego, bo tutaj były bardzo duże nierówności. Żeby wyrównać te nierówności, no to wysypaliśmy, zrobiliśmy taki top dressing, tylko tego piachu było naprawdę dużo. I jeśli ktoś się mnie pyta, ile tego piasku na 1 metr kwadratowy, czy dużo, czy mało, to tak naprawdę powiem wam szczerze, że ja tutaj sypnąłem aż za dużo, a trawnik i tak wygląda całkiem nieźle. Bo piasek ma taką tendencję, że on się dobrze wkomponowywuje w te źdźbła. Źdźbła przebijają ten piasek, bo ma luźną strukturę, więc to nie jest ciężka ziemia gliniasta, którą jakbyśmy wysypali na trawniku, to zaraz by przygniotła tą trawę. To jest drobne kamyczki, przez które źdźbła sobie spokojnie mogą penetrować. Oczywiście były jakieś pojedyncze miejsca, gdzie był na przykład duży dół i tego piachu tam było z 20 cm nasypane i tam musieliśmy zrobić dosiewkę, ale w przypadku takiego dużego trawnika jakby jedna czy dwie dziurki to jest granica błędu do przyjęcia. Jeszcze te nierówności są, bo za jednym razem się nie da naprawić tak dużych nierówności, natomiast zawsze to wypoziomywuje chociaż troszeczkę. To piaskowanie będziemy powtarzać jeszcze w przyszłym roku, żeby już tak idealnie wypoziomować ten trawnik. A jak nie idealnie, to może jeszcze w przyszłym roku, jeszcze w następnym wysypiemy ten piasek.